Pojawiło się kilka nowych pytań na temat tego domu, więc skrót informacji. W stawie 35 m2. Zamknięty, surowy, czyli tak zwany stan deweloperski, to kwota około 90 tysięcy złotych. Drewniana elewacja. Blacha na rąbek, ale to zły wybór, bo hałasuje. To razem z półpiętrem daje nam 56 metrów kwadratowych użytkowych. No i tu będzie jeszcze taki 20-metrowy pewnie taras. Całą zimę ogrzewaliśmy właściwie wyłącznie kominkiem. To jest komin stalowy, podwójnie izolowany ze specjalnym przejściem firmy Ujula. Na owady to świetna sprawa. Studnia z wodomierzem i studnia, którą sam wykopałem. Woda miejska tutaj była kopana z miejscowości. A tutaj przez drogę wkopany jest kabel z elektrowni, który daje nam prąd. Sąsiadów jest super, bardzo polecam. W mamy szambo, ponad 3000 litrów. Okna dachowe dają dużo słońca. Całość naszego domu jest wykonana w konstrukcji szkieletowej z takiego suszonego drewna. Ocieplenie to wełna drzewna firmy Steico. Całość wraz z dojazdami, z instalacjami, przyłączami, wyposażeniem, meblami, ogrzewaniem elektrycznym, podłogowym, zapasowym, bla bla bla, z wszystkim na gotowo, to 175 tysięcy na ten moment. Czy się opłacało? Moim zdaniem bardzo. To wciąż mniej niż kawalerka w dużym mieście.